Czwartego. Sprawozdanie prezydenta miasta Chełm o działaniach podejmowanych przez prezydenta miasta od ostatniej sesji oraz z realizacji podjętych uchwał Rady Miasta. Bardzo proszę, pani prezydent Agata Fisz.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Goście. W okresie od ostatniej sesji, która odbyła się dwudziestego trzeciego kwietnia, podejmowano następujące działania. Wydano dwadzieścia zarządzeń, między innymi trzy w sprawie powołania członków Komisji Bezpieczeństwa i Porządku, w sprawie powołania Komisji Konkursowej w celu rozstrzygnięcia otwartego konkursu ofert na realizację zadań publicznych miasta Chełm w dwa tysiące dziesiątym roku, w zakresie organizacji wypoczynku letniego dla dzieci i młodzieży połączonego z profilaktyką uzależnień w formie obozów, kolonii i półkolonii, w sprawie powołania Rady Sportu, ustalenia jej składu i zasad powołania członków oraz regulaminu jej działania, w sprawie sporządzenia bilansu skonsolidowanego za dwa tysiące dziewiąty rok oraz dziewięć zarządzeń związanych z realizacją budżetu miasta na dwa tysiące dziewiąty rok. W tym okresie ogłoszono przetargi nieograniczone, między innymi na utrzymanie toalet przenośnych na terenie miasta Chełm, na usuwanie, transport i utylizację odpadów niebezpiecznych zawierających azbest z posesji usytuowanych na terenie miasta, na organizację edukacyjnych obozów letnich w lipcu i w sierpniu dwa tysiące dziesiątego roku w ramach realizacji projektu Matura z matematyki. Ogłoszono otwarty konkurs ofert na realizację zadań publicznych miasta Chełm w dwa tysiące dziesiątym roku w zakresie organizacji wypoczynku letniego dla dzieci i młodzieży połączonego z profilaktyką uzależnień w formie obozów, kolonii i półkolonii. Zatwierdzono podział środków finansowych oraz podpisano ogłoszenie dotyczące rozstrzygnięcia konkursu ofert na realizację zadań publicznych miasta Chełm w dwa tysiące dziesiątym roku w zakresie ekologii, ochrony przyrody i ochrony zwierząt. Zatwierdzono podział środków na realizację zadań wynikających z Miejskiego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych na dwa tysiące dziesiąty rok i Miejskiego Programu Przeciwdziałania Narkomanii na lata dwa tysiące szósty do dwa tysiące dziesiątego. W tym okresie zawarto siedemdziesiąt osiem umów i porozumień, między innymi jedenaście w sprawie wydzierżawienia nieruchomości, cztery związane z realizacją projektu Portrety Miast Tworzymy Wspólnie, trzy w ramach realizacji projektu Matura z Matematyki, umowę w sprawie wykonania zadania pod nazwą Budowa kanalizacji sanitarnej w ulicy Pogodnej w Chełmie, jedenaście w sprawie udzielenia dotacji na realizację zadań publicznych z zakresu upowszechniania kultury fizycznej, kultury, sztuki i tradycji w formie wspierania wykonywanych zadań oraz dwadzieścia pięć umów w sprawie udzielenia dotacji na realizację zadań publicznych, promocji ochrony zdrowia, przeciwdziałania uzależnieniom i patologiom społecznym. Na sesji dwudziestego trzeciego kwietnia Rada podjęła jedenaście uchwał. Wszystkie uchwały w ramach nadzoru przekazano do wojewody lubelskiego, do R I O przekazano trzy uchwały, również trzy do ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Lubelskiego, Wszystkie uchwały otrzymały oczywiście właściwe wydziały i jednostki organizacyjne Urzędu Miasta. W tym okresie wraz z zastępcami, sekretarzem i skarbnikiem oraz dyrektorami reprezentowaliśmy miasto w szeregu uroczystości, które w tym czasie w naszym mieście się odbyły. Chcę również Państwa poinformować, że Chełm otrzymał tytuł sportowej gminy. Jest to specjalne wyróżnienie, które przyznało Klub Infrastruktury Sportowej za rozwój infrastruktury na terenie miasta i stałe zwiększanie przeznaczonych na ten cel środków finansowych oraz szereg nowo organizowanych wydarzeń sportowych. Ponadto z bardzo przychylnym ze strony dyrektorów oraz młodzieży akcentem spotkała się inicjatywa sprzątania cmentarzy wojennych znajdujących się na terenie miasta Chełm. To sprzątanie było przeprowadzone w dniach dwudziestego siódmego trzydziestego kwietnia i wzięło w nim udział około pięćset dzieci i młodzieży z chełmskich szkół. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.